Chcesz zobaczyć małych gigantów? Tutaj zobaczcie małych gigantów. Team Sigma. O, to ma 1,3 tysiąca wyświetleń, widzimy. Wow. Więc kurde, 1,3 tysiąca wyświetleń w takim pokazie małych gigantów, naprawdę fajnie. Komentarze widzimy, że spoko, więc też fajnie. Dużo łapek w górę, ja też zostawiam. O, nie mogę się aha, bo nie jestem na incognito. Co to jest za tam?
Twoja stara to jest cipa, mam ją na jednego hita. Palę nos i robię sos, no bo jestem kurwa boss. Palę znowu cegi bona, jestem twardy, nie mam zgona. Frajerowi łamię kość, no bo mam już kurwa dość. Twoja stara to jest cipa, mam ją na jednego hita. Palę nos i robię sos, no bo jestem kurwa boss. Palę znowu cegi bona, jestem twardy, nie mam zgona. Frajerowi łamię kość, no bo mam już kurwa dość.
Rozjebiesz się motorem, Kaj zajebał hita i wyglądasz jak pojeb. Na sobie nowe fanty, lecz ja wolę kupić lancy. Jak nie wychodzę z domu, no to pewnie śpiewam szanty. Na sobie nowy patek, wifey wie, że ja dam radę. A twoja daje dupy, pewnie tu za marmoladę.
Ej, ej.
To moje środowisko, nie ufam tym pizdom.
Zajebista nuta.
I can be your angel or your devil, jesteś glizdą. Creeper wybuchnie ci na klatce, łeb rozjebie twojej matce. Paliłem z nią blaty wczoraj, teraz piję trochę szkoda.
Radowity. Kurde, ziomal chyba przychodzi dalej. Nie mogę napisać komentarza, ale potem sobie obczaję na moim kompie, znaczy na przeglądarce mojej i ziomek naprawdę zajebisty montaż. Zajebiście, naprawdę.